Hejo, hejo! Dzisiaj chciałam Wam pokazać recenzję miesięcznika Znak. Jest to kolejny numer 808 z września 2022. Mądrość ciała. I na początku chciałam zacząć cytatem. Im mniej rozpoznaję w swoim ciele, tym bardziej czuję się zobowiązana do tego, by o nie dbać. Zostało mi ono powierzone. Pielęgnuję je niczym przyjaciela, którego potrzebuję. Słuchajcie, ten numer jest naprawdę też bardzo interesujący, gdyż poruszył wątki migreny, która dotyka naprawdę bardzo dużą ilość populacji. Sama wiele razy słyszałam, że jestem zwyczajnym leniem, bo z bólem głowy da się żyć. Ale czy na pewno? Czy też tak ta osoba, która miewa migrenę, może powiedzieć? I co w tej kwestii na to miesięcznik? No, powiem Wam, że to, co tutaj przedstawiła, jak to wszystko opisała, naprawdę czyta się jednym tchem. Podpowiem Wam tylko tyle, że za obecność migreny odpowiedzialnych może być nawet 40 genów. Dowiecie się tutaj też, co dany bodziec naszego ciała mówi o naszym stanie psychologicznym. Radzi, że rodzic nie jest po to, żeby rozwiązywać za nasze dziecko problemy. On ma być obok, bo jego bliskość i rozmowa rozluźnia stan umysłu naszego dziecka, a co za tym idzie? Jest ono skore do samodzielnego podejmowania decyzji i ujrzenia problemu jako bodziec rozwiązalny. Jak jest bowiem, kiedy umawiamy się też z kimś na spotkanie, a on nagle nie przychodzi? Co wtedy czujemy? Co odczuwa tutaj nasze ciało? Czy znajdujemy później w tym jakieś konsekwencje? No, powiem Wam, że na podstawie miesięcznika no jednak są. Ale mam tu dla Was jeszcze jeden cytat. Jeśli straumatyzowany pacjent w psychoterapii dostaje dobre wsparcie, to następuje u niego zmiana narracji o sobie i świecie. Przechodzi od pozycji ofiary poprzez pozycję ocalonego do pozycji odrodzonego, nastawionego na rozwój i wzrost. Wiecie, tutaj przeczytałam też o wartościowym spostrzeżeniu, jakim jest relaks. Jeśli za dnia nie zaznamy nawet najmniejszego relaksu, to nie potrafimy go oddać nawet jako szczęście ku własnemu dziecku. Z tego powodu i ono jest smutne, a z tego rodzi się frustracja i płacz. Wstępuje tu później takie, wiecie, błędne koło, które uruchamia nasz stres, a stres daje bodziec do nerwów, które pobudzają ból głowy i inne choroby rozpoczynają swoje kiełkowanie. Tak naprawdę, gdy to sobie uświadomiłam, powiem Wam, że to naprawdę jest prawda. Bardzo zachęcam do zapoznania się w ogóle z miesięcznikiem. Dla mnie, wiecie co, wiem, że to może dziwne, co powiem, ale on jest dla mnie jak matka, która daje dobre rady, ale to nadal od nas zależy, czy się w ogóle do nich zastosujemy. Widzicie, macie tutaj też sagę rodu Marsonów. To, co mogę Wam tu tak mniej więcej pokazać. O właśnie, osoby straumatyzowane. Koi się jak dziecko, przerażeni dorośli reagują na te same Pocieszajki co dzieci, łagodny dotyk, kołysanie, zapewnienie, że ktoś się wszystkim zajmie i że można bezpiecznie zasnąć. Tutaj właśnie było o tych osobach chorych. Naprawdę, jak odrodzić się z traumy, świadectwo naszych przeżyć, jak wpływa nasze życie i to, że nasze ciało naprawdę wszystko pamięta. Wspaniały numer. Wiecie co? Bardzo, naprawdę bardzo mi się podobał. Naprawdę, tutaj był po prostu jak taka mama, która nam radzi we wszystkim, która nie mówi zrób tak, to będzie to, zrób tak, to będzie to. Nie. Ona pokazuje, że jeżeli zrobicie tak, to tak może zareagować, bo w ten sposób reaguje nasze ciało i określa, jak to się właśnie z nim dzieje. Mega, mega numer, naprawdę bardzo mi się podobał, dlatego ja ze swojej strony bardzo Wam go polecam. Wspaniały. W niedługim czasie nagram Wam jeszcze recenzję dwóch kolejnych numerów. A tym samym do usłyszenia. Pa, pa!